Witam, Kurs na kulturę, kolejne spotkanie. Dziś przede wszystkim muzycznie, a to za sprawą zespołu Bez Nut, którego koncert w najbliższą niedzielę 20 marca o godzinie 18 na koncert ów serdecznie zapraszam. A rozpoczynamy teatralnie. Dwa wydarzenia teatralne w naszym mieście. Czwarty miejsko-powiatowy konkurs teatralno-historyczny Sceny z 800-lecia oraz przegląd teatrów szkolnych. Wydarzenia niezwykłe, które pokazują piotrkowianom, ale również, a może przede wszystkim młodym widzom, że można i że warto robić teatr.
Regionalny przegląd teatrów amatorskich rokrocznie organizowany jest w Miejskim Ośrodku Kultury. To szansa dla młodych aktorów na pokazanie swoich talentów. Co roku zainteresowanie udziałem w konkursie jest duże. Każda grupa pomysłem, interpretacją, jak i talentem chciała przekonać do siebie jurorów. Niektórzy wypracowali już nawet na to sposoby.
Jedynym kluczem to jest to, żeby robić przedstawienia w zgodzie ze sobą, czyli ja muszę robić tak, żebym była w zgodzie ze sobą, czyli to, co czuję, to, co lubię. I muszę zadbać o to, żeby zespół też mógł się pod tym przedstawieniem podpisać. Jeżeli coś takiego następuje, to prawie na pewno <laughs> można ten sukces osiągnąć.
Cieszę się, że nadal jest ta ciekawość teatrem, że jednak nie umiera wśród właśnie tego młodego pokolenia.
Trzeba po prostu się wczuć w tą postać i myśleć tak, jak ona by myślała.
Myśleć sobie postać taką, jaką ona jest i po prostu trzeba wszystkie elementy po prostu jej życia rozłożyć na części i sobie wymyśleć, a tak to i po prostu już to wymyśla się cechy charakteru, usposobienie.
Jurorzy mieli trudny orzech do zgryzienia. Jak mówili, poziom z roku na rok jest coraz wyższy. W tym roku obejrzeli 17 różnorodnych przedstawień.
Gama tematyczna tych przedstawień jest bardzo, bardzo obfita i oglądamy tu różne przedstawienia i takie, które są rodzajem takiej interwencji w pewną sytuację społeczną i takie się zdarzają, jak również przedstawienia bajkowe, które niosą z sobą taką czystą, czystą zabawę.
To znaczy bardzo mnie interesuje to, w jaki sposób młodzi ludzie przekazują coś od siebie. Mają taki fajny świat i co jest za tą zasłoną tego świata. Bardzo mi się podoba to, że są takie w ogóle grupy, że ludzie pracują z tymi młodymi ludźmi, że dają im taką namiastkę przeżycia czegoś większego, niżeli takie zwykłe tylko podwórkowe bycie.
Wśród wszystkich teatrów startujących w konkursie nieźle wypadły piotrkowskie zespoły.
Wyróżnieniem poszczycić się może Teatr Poezji z Ośrodka Edukacji Artystycznej Wyciągamy dzieci z bramy. Na podium stanęli też aktorzy z Teatru Antidotum z Miejskiego Ośrodka Kultury. Zajęli oni drugie miejsce w kategorii młodszej młodzieży oraz otrzymali nominację do udziału w 29. Wojewódzkim Przeglądzie Teatrów Dziecięcych Konfrontacje.
To jest efekt pracy naszej, kilkumiesięcznej, ale też w przypadku tego zespołu gimnazjalnego to tak mam takie poczucie, że mam dużo szczęścia, bo przyszła do mnie 19 młodych ludzi, takich bardzo pełnych zapału, chętnych do pracy i oni z siebie dali dużo więcej niż dostali ode mnie jeszcze póki co. Mam takie wrażenie, że mogą pokazać o wiele więcej w kolejnych latach, bo to jest młody zespół. No i myślę, że z przyjemnością będziemy teraz to przedstawienie jeszcze poprawiać, no bo skoro przed nami konfrontacje, to teraz trzeba troszkę jeszcze dopracować.
I dużo rzeczy się działo w momencie, kiedy powstawał ten spektakl. Dużo, dużo takich rzeczy, różnych tragedii. I myślę, że to też wywarło wpływ na to, że zagrali to z takimi fantastycznymi emocjami.
Jurorzy wyróżnili też aktorów. Równorzędne wyróżnienia przyznano Małgorzacie Nowackiej, Adamowi Sobańcowi, Justynie Kowalewskiej z Teatru i Kropka, Michalinie Kowalczyk, Justynie Błaszczyk z Teatru Gambit oraz Dominice Derendarz, Mateuszowi Warchoł, Michałowi Płóciennik z Respiratora oraz Arturowi Osuch.
Myślę, że przede wszystkim emocje, takie głębokie, bardzo przemyślane, bardzo też w tym wszystkim osobiste i taka prawda wynikająca z tego spektaklu, że to chyba było po prostu to sedno, ta perełka tego spektaklu.
Miałam kilka takich tekstów i sytuacji, które po prostu trzeba było zagrać z takim tupetem i mi się wydaje, że właśnie tak zagrałam to.
Na zakończenie przeglądu widzowie zobaczyli monodram Dlaczego dziecko gotuje się w mamałydze w wykonaniu Aleksandry Kowalczyk, która pierwsze aktorskie szlify zdobywała na piotrkowskiej scenie.
Zrobi morze. I kiedy do niego pójdę, będę się kąpać w tym morzu. Kiedy z niego wyjdę.
Tydzień później na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury ponownie rywalizowały młode grupy teatralne. 10 marca odbył się tu przegląd teatralno-historyczny Sceny z 800-lecia. To już szósta edycja przeglądu, podczas którego młodzi aktorzy ubierają w scenki teatralne wybraną legendę lub historię, rodem z Piotrkowa. To żywa lekcja historii, a przy tym świetna zabawa.
Po pierwsze dużo zabawy, można się wyszaleć, no i ogólnie jest super. Można razem z zespołem się fajnie bawić, Dowiedziałam się takiej historii tego placu pofranciszkańskiego. No i jest bardzo fajnie tak.
W tym roku poziom był wyrównany, jak mówili jurorzy. Do rywalizacji stanęło 6 dziecięcych zespołów teatralnych. Zwyciężył Jezuicki Teatr Dziecięcy ITD.
Główna nagroda. Obecnie plac Pofranciszkański wiemy, w jakim jest stanie, tak? Jest to pusty plac, a naprawdę ma bardzo bogatą historię. Chcieliśmy przekazać właśnie tą historię wszystkim, ponieważ jakby nie patrzeć, no jest mało znaną historią.
W tej edycji jurorzy oprócz wyróżnień przyznali również nagrody dla nauczycieli, którzy napisali scenariusze do spektakli. Instruktorzy musieli zmierzyć się z historią, a przedstawienie jej w sposób przyjazny dzieciom wcale nie jest takie łatwe.
Ten konkurs jest konkursem tematycznym, bardzo trudnym, dlatego że trzeba samemu napisać scenariusz, trzeba wybrać jakąś ciekawą historię z historii Piotrkowa Trybunalskiego. 800 lat już niedługo, więc to zobowiązuje.
Organizatorem konkursu Sceny z 800-lecia jest Stowarzyszenie dla Artystycznie Uzdolnionych Dzieci Busola, gospodarzem Miejski Ośrodek Kultury.
W takim muzycznym anturażu zapraszam na kolejną wystawę zorganizowaną przez Miejską Bibliotekę Publiczną. Tym razem wystawa poświęcona książkom, które mogą na pewno, jeśli już tego nie zrobiły, zmienić ludzkie życie.
Tematem najnowszej wystawy prezentowanej w Miejskiej Bibliotece Publicznej są książki, które teraz lub w czasie ich publikacji wywołały sprzeciw i oburzenie nie tylko krytyków. Dyskusje na temat treści tych książek czy języka w nich zawartym budziły skrajne emocje. W gablotach zobaczymy historię pojawienia się Biblii, Koranu czy Talmud, a nawet traktaty o obrotach sfer niebieskich Mikołaja Kopernika, do tego choćby przygody Tomka Sawyera Marka Twaina.
Na naszej wystawie można i zobaczyć właśnie książki do religii się odnoszące, czyli wspomniana Biblia, mamy również Koran, Talmud, mamy książki kontrowersyjne ze względu na swoją obyczajowość. Tutaj już mamy panią Bovary, Czyli opowieść o kobiecie wyzwolonej, a w XIX wieku no niekoniecznie było to pozytywnie postrzegane. Mamy również chatę wuja Toma odnoszącą się do rasistowskiej części Ameryki Południowej, południa Ameryki. Mamy również książki, które są upolitycznione i ze względu na to i wstrząsnęły, i były zakazane przez niektóre miasta, kraje.
Dlaczego i które książki wstrząsnęły światem oraz które do dziś nie wywołują obojętności wśród czytelników, można się przekonać, odwiedzając wystawę w Piotrkowskiej Książnicy. Ekspozycja ustawiona w holu przed czytelnią dla dorosłych czynna będzie do końca kwietnia.
Ośrodek Działań Artystycznych ma grono sympatyków, którzy odwiedzają miejsce przy okazji kolejnych wystaw. Ja natomiast teraz apeluję do tych z Państwa, którzy miejsce przy Sieradzkiej odwiedzają, nie wiedzieć czemu, sporadycznie. Zapraszam, a to z okazji dwóch wyjątkowych wystaw. Fotografię znanego już Marchewy oraz pracę Piotra Gajdy. To podziemie ośrodka przy ulicy Sieradzkiej, natomiast w sali głównej grafika Ludwiki Gnyp. Polecam.
We wnętrzach Galerii Ośrodka Działań Artystycznych przy ulicy Sieradzkiej do 11 kwietnia można oglądać niecodzienną wystawę fotografii piotrkowianki Ludwiki Gnyp, zatytułowaną Ćwiczenia z pamięci. Wernisaż, który odbył się w miniony piątek, przyciągnął wielu miłośników sztuki. Młoda artystka zaskoczyła nie tylko sposobem, jakim definiuje sztukę, ale i tym, co ją determinuje i inspiruje w twórczości.
W mojej sztuce chodzi o rodzinę i czas przede wszystkim. To jest to, co mnie najbardziej interesuje, od zawsze mnie to interesowało i to, co tu prezentuję, jest w ogóle wielką syntezą moich doświadczeń związanych z genealogią, z terapią według ustawień rodzinnych według Berta Hellingera.
Artystka na wystawie zaprezentowała kilkanaście przetworzonych starych zdjęć rodzinnych. Cechą charakterystyczną dla wszystkich prac jest wymazanie z nich głównego bohatera. Na fotosach w zamian pojawia się jedynie zarys postaci. To, co niezmienione, to tło i przestrzeń, w której zatrzymany jest kadr.
Są to postacie z życia mojej rodziny, ale nie tylko, wypełnione ekspresyjną kreską, która tak naprawdę jest esencją tych postaci, bo uważam, że jeśli chodzi o pamięć na temat ludzi z przeszłości, nie możemy na niej polegać w 100%, tylko wszystko jest subiektywne.
Te postacie prędzej czy później z czasem nam się zacierają. Pamięć ulega deformacji i wypełniamy ją swoimi własnymi przemyśleniami, spostrzeżeniami i impresjami. I to jest właśnie to wypełnienie.
Owszem, podoba się. Trochę zaskakujące, ale coś w tym jest.
A co dla pana w tym jest?
Proszę pani, może to, że to jest moja siostrzenica <laughs> w związku z powyższym.
A tak prywatnie już, pomijając.
Staram się odnaleźć, kto jest na tych zdjęciach, kto <laughs> nie wyparował z tych ujęć. Ja staram się odszukać w pamięci, no, gdzieś już widziałem te fotografie i dlatego staram się odszukać te właściwe osoby.
Udaje się?
Na niektórych tak.
Ale to nie jest wystawa tylko dla pani rodziny.
Absolutnie nie. Chciałabym to odnieść też w ogóle do rodziny jako takiej, do stosunku wszystkich ludzi do swojej przyszłości, do rodziny pochodzenia i do pamięci.
Czy może każdy dowolnie te miejsca brakujące uzupełnić?
Jak najbardziej. Myślę, że właśnie wypełnienie każdego z nas jest inne.
Jest to coś nowego, coś niespotykanego, pokazuje inne spojrzenie na naszą rzeczywistość i próbuje wskazać, że no, każdy może dostosownie do swoich myśli, do swoich wizji, pamięci przypomnieć sobie Morskie Oko, stare dzieje, starą kuchnię i to jest piękne, to jest fajne.
W tych zdjęciach są miejsca do uzupełnienia. Pan może w nie wstawić na przykład.
Dowolną osobą. No ja mówię właśnie o tym, że na przykład ja siebie, czy tak jak tutaj to jestem takim małym osobnikiem i no tutaj może być na przykład w parku, gdzie kiedyś łabędzie też pływały, podpływały, kiedy dokarmiało się łabędzie i to było wszystko przesympatyczne i to wspomnienia z dzieciństwa są, dla mnie na przykład.
Za nami kolejne spotkanie literackie, na które po raz kolejny zresztą zaprosiła grupa poetycka Zakole.
Prezentacje literackie w Miejskim Ośrodku Kultury odbyły się już po raz trzeci. Tym razem na spotkanie z literaturą przyjechali twórcy m.in. z Piotrkowa, Bełchatowa, Radomska. Prezentację rozpoczęto od wątku Pana Tadeusza.
Położyłam się wcześnie, bo spać mi się chciało. Skrzyp drzwi otwieranych zbudził mnie już nocą. Ktoś do cioci mej wchodził, nie wiedziałam po co. Uchem do drzwi przywarłam, głosy posłyszałam. U cioci był Tadeusz. Myśleli, że spałam. Jakież ja w mojej duszy przeżywałam męki. Słyszałam jakiś szelest i cichutkie jęki. Trwało to dosyć długo, niemal po świtanie. Tadeuszek by przespał chyba polowanie, gdybym ja go pukaniem wreszcie nie zbudziła. Ciocia wstała wesoła, uprzejma i miła. Chciałabym do radości takież mieć powody. Tadeusza nie ganię, zdrowy jest i młody, ale i ja nie głupia i już wiem, co zrobię. I ciotkę wokół palca tym owinę sobie.
Pan Przemysław Pana Tadeusza czytał już wielokrotnie. Zna niemal na pamięć wszystkie księgi. Samo studiowanie wersów epopei narodowej okazało się niewystarczające.
Pamiętnik 1 sierpnia,
Fan Pana Tadeusza postanowił zmierzyć się z trzynastozgłoskowcem i dopisać własne strofy. Tak powstała książka Pan Tadeusz – Strofy odnalezione.
Po prostu w pewnym momencie dorosłem do tego, żeby pana Tadeusza czytać dla przyjemności, a nie z obowiązku. I wtedy zauważyłem, że są pewne takie momenty, których można się domyślić, ale których nie są opisane dokładnie. Pomyślałem sobie, że można spróbować. Spróbowałem i od czasu do czasu pisałem. To w sumie trwało 10 lat. 10 lat od napisania pierwszego fragmentu do ostatniego. To nie jest pisane maszynowo jedno po drugim, to po prostu jak przychodził mi pomysł przy kolejnym czytaniu, bo czytałem wielokrotnie pana Tadeusza, nagle wpadał mi pomysł, że to można by jeszcze wyjaśnić.
W książce pana Przemysława znajdziemy m.in. pamiętnik Zosi, w którym odkrywa tajemnicę znajomości Telimeny z Tadeuszem. Autor wyjaśnia również wątki historyczne, ale oprócz własnych autorowi udało dotrzeć się do strof, które znajdowały się w XIX-wiecznym wydaniu książki.
My właśnie tutaj pokazujemy różnorodność, bogactwo naszej literatury i utalentowanych naszych twórców, bo trzeba powiedzieć, że na przykład Mariusz Rokita, który tutaj jest, kilkadziesiąt ogólnopolskich konkursów literackich wygrał w ostatnich kilku latach. No i chyba nie ma drugiego takiego autora, który by aż takie miał prestiżowe nagrody w swoim dorobku.
Oprócz fragmentów książki Pan Tadeusz Strofy odnalezione, swoje bajki zaprezentowała m.in. Anna Edek-Psut. Podczas spotkania pojawili się początkujący, jak i doświadczeni literaci.
A kiedy przyszedł mężczyzna, piękny jak młody gladiator, w ogniu świętych dziewic i w dżinsach, Na niebo w odcieniu wieczorowej halki wjechał wielki wóz. Zaraz potem panna Modra, niedokładna jak spóźniona wiosna, przybiegła na palcach. Nie zostanie już świętą. Jeszcze wczoraj zamieniła oliwę na szminkę i koronki.
Wieczorki literackie Zakola będą odbywały się w Miejskim Ośrodku Kultury raz w miesiącu. To doskonała okazja do tego, by wyciągnąć z szuflady zapomniane wiersze czy opowiadania i podzielić się z innymi.
Wszystkich miłośników teatru zapraszam do Piotrkowskiego Moku, ponieważ właśnie tutaj dwa wydarzenia, które upłyną, mam nadzieję, pod znakiem obchodów Międzynarodowego Dnia Teatru niezwykle. Proszę Państwa, 26 zapraszam najmłodszych piotrkowian, dzieci, na bajkę o szczęściu w wykonaniu amatorskiego teatru dorosłych. Niezwykle piękna, rozśpiewana muzyczna bajka, którą poprzedzą etiudy teatralne do tekstów Wandy Chotomskiej, przygotowane przez najmłodszych piotrkowian, przez dzieci ze Stowarzyszenia Busola oraz Przedszkola Samorządowego numer 16. 26 marca, godzina 17. Natomiast dzień później, w dniu obchodów Międzynarodowego Dnia Teatru, właśnie o godzinie 18, produkt Marka Ravenhilla. Kolejny raz aktorzy Teatru Jaracza w Łodzi, Kamila Samler i Mariusz Jakus na tej właśnie scenie. Natomiast w tę niedzielę ponawiam zaproszenie na kolejny koncert.
W niedzielę na godzinę 18 zapraszamy serdecznie do Miejskiego Ośrodka Kultury. Będzie nasz koncert.
Zespół Bez Nut, Beata Królikiewicz, a ja zapraszam na teledysk. Widzimy się za 2 tygodnie. Aha, piosenka Uwolnić Anioły.
Gdzie był wtedy mój anioł skrzydlaty, gdy zastygłam? I w mowie, i w geście, kiedy odszedł, szukając natchnienia, ten, co karmił dźwiękami i wierszem. Jak od kiczu uwolnić anioły, czym je zwabić z tandetnych obrazków, kiedy świat nasz fałszywie wesoły zgubił prawdę o pięknie ich blasku. Jak od kiczu uwolnić anioły, czym je zwabić z tandetnych obrazków, kiedy świat nasz fałszywie wesoły Zgubił prawdę o pięknie ich blasku. Gdybym poczuła muśnięcie skrzydeł, mogłabym czytać między słowami stróża błękitu. Brakło w palecie morze rozlało się między nami. Zaopiekuj się dzieckiem, co we mnie. Spłyń z ołtarzy cichutko i miękko. Chroń przed pychy niewiary obłędem. Zgarnij z czoła nieufność swą ręką. Zaopiekuj się dzieckiem, co we mnie. Spłyń z ołtarzy cichutko i miękko. Chroń przed pychy niewiary obłędem. Zgarnij z czoła nieufność swą ręką. Zaopiekuj się.